Clear all threats or secure the flag to win.
No co?
Automat, kurwa. Teraz co zrobić, kurwa tej? Co sobie poczekam, kurwa?
Masakra, zostałem w pierdol znowu.
You are all that's left.
10 HP mu zostawiłem.
Ej!
On ma tylko 10 HP, więc chowaj się.
Zmieniłem pozycję. No wiem, właśnie. Dobra. O.
1 HP ma tylko, kurwa.
Ło!
Jest! <laughs> 1 HP miał tylko.
Ło! Kurwa mać! Surprise, motherfucker!
Stopę go jebać.
<laughs> W stopę w jaja. <laughs>
Mały palec.
Kurwa.
Wystarczyło.
No ale dobra, tak było stres, bo wiesz, tak to było czasami, nie? Chyba tu spróbuję.
No tak, wiadomo.
Chyba chuj, tu spróbuję.
Kurwa, napierdala ten gościu.
O, chyba u mnie jest, nie? Czy nie?
Nie, patrz tam u siebie tyły.
Mam jednego. Kurwa. Biegnę do ciebie, biegnę do ciebie! Biegnę do ciebie, gościu.
Mhm.
Woohoo!
Kurwa, dojebałeś mi fragę.
<laughs> Pato!
<laughs>
<laughs> Ale pocisłem w tej rundzie. Woohoo!
No.
Czuję, że żyję.
Zajebiście.
<laughs> Aha, przełącz na auto, by co, bo masz pojedynczy strzał.
Kurwa, jeszcze nikogo nie zabiłem, ty.
No, trzeba umieć. Biega znowu na tą stronę tutaj. No będzie mnie strzelał, miałem kontakt.
Kurwa. Co jest?
Ej, ja mam przejebane.
No. <laughs> Co?
Wiem.
No. No. <laughs>
Co to jest? Gdzie remis, nie? Ło, kurwa, to mnie zaskoczył teraz.
No. Hit zrobił.
Kurwa. Coś tak czułem, że dzisiaj jest, ale był. Gdzie on jest? A tutaj? A może tutaj? <laughs> Kurwa.
Dobra, teraz się nie wychylam, bo kurde, z tym gościem coś nie mogę dojść do ładu.
Chyba, że biegniesz drugą stroną. Biegnę, co mi się nie szkodzi.
Nie, czekaj, pokampię trochę tu, tylko patrz tyły, nie?
Powiedzmy, że kampię.
Jakby tam do mnie szli, to mów, nie? Tu.
Mam go.
Mam kontakt. Mam kontakt.
Mam go. W końcu.
Jest! Jest!
W końcu kogoś zabiłem.
Masz comeback.
<laughs>
Comeback masz. To mi się wychycał, kuja cwaniaczek, kuźwa. Ale wiedział, że gdzie jestem i no. <laughs> Jej! O, shit. Mamy C4. Na flagę zdążymy jebnąć.
No.
Mam kontakt. Kurwa, to nie jest ten BF, kurwa, tu był.
Moving here.
Nie?
Gdzieś tam jest obok ciebie, tam.
Jest. Kurwa, jest tam do góry.
Czy gdzie on?
U ciebie do góry, kurwa.
Mhm.
Masz jeden ten.
Wiem.
A nie, ja się to ten.
Kurwa! Przeładuj w końcu!
Gdzie on jest?
<laughs> Ale on zawisł jak Assassin's Creed, kuźwa, tej. A to...
O, zajebiście. Ale tam byłem, do góry.
Masz pod pachę! <laughs> Widziałem. On zawisł jak Assassin's Creedzie, kuźwa, tak było takie... A ja tam przegapiłem, że nie przeładowałem broni tej.
Jest tam do góry, uważaj.
Widzę go. Wycofuję się do ciebie trochę. O kurwa. Kurwa, idzie do ciebie od dołu! Zabili mnie! Od dołu i drugi naprzeciwko, tam gdzie byłem, był.
Kurwa!
Ja to jest sam problem! Kurwa!
Jest!
<laughs> Widziałem, kurwa!
Wiesz to?
Jaja! <laughs> Damn, boy!
A chciałem się wysłanić, chciałem zabić chyba wręcz czy co, nie wiem.
O, shit. Dobra, to jest auto.
Nadrobiłem trochę, no już.
Co tu zmienić? Co tu zmienić? Co tu zmienić?
Pierdolę.
Zmienię to.
Kurwa, pobiją mi trochę, nie będę.
Czy na moście jest, tak?
Mhm. Uważaj, idzie do ciebie.
Mhm. Właśnie nie jest, co jestem, tak jestem.
Gdzieś tu skakał jak pojebany.
O, wiem. Wychyl się, gościu, kurwa. Okej.
Zajebał mnie, jest tam do góry.
You are all that's left. Finish the mission.
Kurwa. Kurwa.
Aj.
No już chciałem, nie patrzyłem na ten zegarek, po prostu chciałem napierdalać. No kurde, żeby go z tego koktajla nie trafiłem.
A spoko, jeszcze jedna runda i wygramy.
A, dobra. Chuj, ryzykuję. Ryzykuję, to nie wiem, piję szampana czy coś tam, nie?
Mhm.
Nie widział mnie. O, strzelał? Strzelał tam z tego drabinki, nie? Z góry.
Okej, patrzę tu.
Kurwa mać, jak on tak trafił daleko? Dobra. Trochę mnie uszkodził. Się kitram. Kurwa, no się kitrają. Ten nie ma koktajla. Kurwa, dojebał mnie, dojebał mnie! Tam był. O, u góry. Aha, bo czas minął.
No.
Ryzyko, bo fizyk, kurwa, nie? Ja tą samą stroną napierdalam, szturmuję. Bo na co?
Dobra.
Mamy Uzi, pistolet, flash grenade i frag grenade. Napierdalam. Będzie mnie strzelał, będzie wiedział, gdzie biegnę, nie? Kurwa! O! Zabił mnie!
Gdzie? Gdzie?
Bo tam, gdzie jest ten taki budyneczek po drugiej stronie mostu. O, shit.
Aha.
Mission failed. Return to base.
No dobra, tak mówię ja, kurwa.
Chujowa runda.
<laughs>
Ej, patrz to, znowu ja więcej obrażeń od ciebie, kurwa.
No to, no. Adam, no. Co mam powiedzieć?
<laughs>
Co mam powiedzieć? No co ja mogę powiedzieć? Powiedz, co ja mogę powiedzieć? Nic nie mogę powiedzieć, nic.
Patrz, ej, ale ty 9 zabiłeś, a byś mniej obrażeń niż ja. Swoim nie?
Bo ja strzelałem w ten, na pletki, kuźwa, nie?
<laughs>
<laughs>
Po prostu ja ich ten unieszkodliwiłem, a ty dobijałeś.
Tak. <laughs> Wiem, też, no, bo
Nie no, żartuję, zajebiście ci poszło.